Zakład Ubezpieczeń Społecznych jest gotowy do realizacji programu Aktywny Rodzic. Wnioski o nowe świadczenie będzie można składać już od pierwszego października. Program ma trzy elementy i jest dodatkiem dla rodziców dzieci w wieku od pierwszego do trzeciego roku życia. Opowie o nim Kamila Korzeniowska.
Pani Maria codziennie odprowadza swoją córeczkę Emilkę do żłobka. Dzięki opiece żłobkowej oboje z mężem mogą pracować.
Trzeba y, utrzymać dom, siebie, rodzinę, więc ten powrót do, do pracy jest bardzo często spowodowany głównie tym, że trzeba jakoś, jakoś zarobić i, i te dwie wypłaty w domu to jednak jest, jest sporo.
Pani Maria, podobnie jak inni pracujący rodzice, od pierwszego października będą mogli skorzystać z rządowego programu Aktywny Rodzic, który ma przede wszystkim wspierać rodziców w powrocie do aktywności zawodowej oraz w wychowywaniu dziecka.
Lepiej wspierać rodziców, którzy pracują, niż którzy biorą tylko pieniądze i, i, i nic nie dokładają do budżetu państwa, do budżetu miasta.
Coraz częściej oboje rodziców decyduje się na powrót do pracy, co sprawia, że placówki takie jak żłobki są oblegane.
Lista oczekujących w tej chwili na y, czwarty kwartał bieżącego roku i na pierwszy kwartał y, przyszłego roku wynosi dwadzieścia pięć, więc y, są już dzieci oczekujące na przyjęcie y, w razie gdyby pojawiły się kolejne wolne miejsca.
Program Aktywny Rodzic zakłada trzy świadczenia dla rodziców dzieci od dwunastego do trzydziestego piątego miesiąca życia. To Aktywni Rodzice w pracy. Tu można otrzymać wsparcie finansowe w wysokości tysiąca pięciuset złotych, a w przypadku dziecka z orzeczeniem o niepełnosprawności tysiąca dziewięciuset złotych. Aktywnie w żłobku, czyli dofinansowanie do żłobka, klubu dziecięcego lub opiekuna dziennego, również w kwocie tysiąca pięciuset złotych lub tysiąca dziewięciuset złotych. A także Aktywnie w domu, który zastąpi rodzinny kapitał opiekuńczy. Świadczenie przysługuje na każde dziecko w wysokości pięciuset złotych miesięcznie, niezależnie od tego, czy ma ono orzeczenie o niepełnosprawności.
Ważne dla rodziców jest to, że będzie można korzystać tylko z jednego świadczenia, będzie można, że tak powiem, przechodzić z jednego świadczenia na drugie, ale to będzie uzależnione oczywiście od indywidualnej sytuacji życiowej czy zawodowej. Wnioski o każde z tych świadczeń będzie można składać wyłącznie elektronicznie.
Rodzice będą mogli składać wnioski online za pośrednictwem platformy e ZUS, aplikacji mobilnej m ZUS, bankowości elektronicznej oraz portalu Empatia Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Według szacunków z Aktywnego Rodzica będzie mogło skorzystać ponad pięćset siedemdziesiąt tysięcy dzieci w wieku od pierwszego do trzeciego roku życia. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.